C jak czas, czyli porady dotyczące planowania wesela. Czas jest jednym z najważniejszych czynników, które należy wziąć pod uwagę podczas Waszego wymarzonego przyjęcia weselnego. Wybór odpowiedniego miesiąca na ceremonię i przyjęcie może znacząco wpłynąć na cały przebieg tego wyjątkowego dnia. Ponadto odpowiednie rozplanowanie godzin, dań i atrakcji na weselu jest kluczowe dla zapewnienia udanej zabawy dla wszystkich Waszych gości. W tym odcinku przedstawimy kilka porad, które pomogą Ci zdecydować, w jakim miesiącu organizować wesele oraz jak najlepiej rozplanować harmonogram przyjęcia. Każda pora roku i miesiąc ma swoje unikalne cechy, które mogą wpływać na atmosferę i styl wesela. Oto kilka czynników, które warto wziąć pod uwagę przy wyborze sezonu na przyjęcie weselne. Ten sezon cieszy się szczególną popularnością ze względu na długie dni i ciepłe noce. To idealny czas na ślub w plenerze lub w ogrodzie. Jednakże trzeba pamiętać o tym, że lato jest również czasem, gdy wiele osób ma urlopy, więc istnieje duże ryzyko, że niektórzy goście nie będą mogli uczestniczyć w Waszym wyjątkowym dniu. Istotną kwestią będzie wtedy poinformowanie Waszych gości możliwie szybko, na przykład wysyłając im tak zwane save the date, czyli zawiadomienie o terminie ślubu. Jesienne wesela mają swój niepowtarzalny urok dzięki pięknej aurze, ciepłym kolorom i uroczym liściom. Jednak pamiętajcie, że jesień może być również nieprzewidywalna pod względem pogody, więc należy mieć plan B na wypadek deszczu. Dobrym pomysłem, szczególnie w przypadku ślubu w plenerze, będzie kupienie dla najbliższej rodziny białych parasolek. Uchronią nas one nie tylko przed deszczem, ale również dodadzą zdjęciom uroku. Jeśli marzycie o romantycznym i magicznym weselu, zima może być doskonałą porą roku. Świąteczne dekoracje i klimatyczna atmosfera nadadzą Waszemu przyjęciu wyjątkowy urok. Jednakże zima wiąże się również z niższymi temperaturami i skróconym czasem światła, co należy uwzględnić przy planowaniu ceremonii i atrakcji na zewnątrz. Zimą za to świetnie sprawdzi się złożony z Waszych gości powitalny szpaler przed salą z użyciem zimnych ogni lub pochodni. Ten czas roku symbolizuje odrodzenie i świeżość. Jeśli lubicie kwiaty i jasne kolory, wiosna może być idealnym miesiącem na przyjęcie. Ogród, park lub malowniczy krajobraz będą doskonałymi miejscami na ceremonię i przyjęcie. Należy jednak pamiętać, że wiosna może być nieprzewidywalna pod względem pogody, dlatego warto mieć plan awaryjny, a do tego wiosną od końca kwietnia do połowy czerwca odbywają się licznie komunie, co może wpływać na dostępność sal, a także dyspozycyjność Waszych gości. Popularne sale na wesele mogą być zarezerwowane już na dwa lata do przodu, zwłaszcza jeżeli planujecie przyjęcie w szczycie sezonu. Generalnie w przypadku rezerwacji sali obowiązuje zasada im szybciej, tym lepiej. Ale nie martwcie się, jeżeli szukacie sali nawet na kilka miesięcy przed przyjęciem. Warto zawsze zadzwonić do wybranej przez Was sali i zapytać, czy może przypadkiem nie zwolnił się jakiś termin.
Ceny usług weselnych różnią się w zależności od sezonu. Wesela w szczycie sezonu mogą być zdecydowanie droższe, więc jeśli chcecie zaoszczędzić pieniądze, warto rozważyć terminy poza sezonem, jak listopad czy luty. Niższe ceny obowiązują często również na terminy piątkowe i niedzielne, więc warto rozważyć nie tylko soboty. Ważne jest, aby zajrzeć do oferty lub umowy sali weselnej i poszukać tam punktu, który mówi o tym, jak długo może trwać nasze przyjęcie, dziesięć lub dwanaście godzin, a może nie ma podanej godziny czasu trwania przyjęcia, a ogranicza nas tylko godzina jego zakończenia, na przykład piąta rano. Druga opcja jest opcją znacznie wygodniejszą i bezpieczniejszą, ponieważ wtedy nie mamy żadnego ograniczenia i możemy wybrać dowolną godzinę na naszą ceremonię ślubu. Wybierając datę ślubu, istotne jest także unikanie kolidowania z innymi ważnymi wydarzeniami, takimi jak święta czy duże imprezy sportowe, które mogą wpłynąć na frekwencję gości weselnych. Gdy termin będzie już zarezerwowany, a data ślubu będzie zbliżała się wielkimi krokami, warto usiąść na spokojnie i przygotować plan tego wyjątkowego dnia. W zaplanowaniu make-upu i fryzjera nie pomożemy, ale na rozplanowaniu harmonogramu przyjęcia znamy się doskonale, a pomoże nam w tym nasz dzisiejszy gość. A jak uważasz, która godzina będzie najodpowiedniejsza do wyserwowania tortu?
Myślę, że godzina wyserwowania tortu to jest taki czas bardzo ruchomy. Najczęściej do tej pory tradycyjnie zdarzały się chwile, w których był to czas około godziny dwudziestej czwartej.
Mhm.
Teraz troszeczkę ta tradycja się zmienia, ponieważ o dwudziestej czwartej może być zdecydowanie za późno na ten tort i warto by było, żeby ten tort zaplanować troszeczkę wcześniej.
Mhm.
Rozpoczynamy pierwszy taniec, pół godziny, czterdzieści minut zabawy i wtedy też ten tort, jeżeli się pojawi, to mamy stuprocentową pewność, że każdy z tego tortu skorzysta, że każdy z gości, czy osoby starsze, czy dzieci mają możliwość ten tort zjeść, a przede wszystkim goście jeszcze nie są przesileni wszystkimi posiłkami, daniami, które do tej pory mogli konsumować na przyjęciu weselnym. Myślę, że inną godziną, którą byście mogli Państwo wybrać, będzie też dobra godzina około dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej, kiedy będzie serwowana kolacja i w formie kolejnego, kolejnej przerwy, w formie deseru można taki tort gościom wyserwować.
Mhm. Okej, a co z podziękowaniami dla rodziców?
Najczęściej wybieraną taką formą jest podziękowanie dla rodziców oficjalne na parkiecie, kiedy zapraszamy gości, kiedy zapraszamy rodziców, zapraszamy parę młodą. Oczywiście należy to troszeczkę wcześniej zaplanować, żeby się nie okazało, że Państwo kwiaty będziecie mieli schowane w pokoju, bądź prezenty, podziękowania będziecie mieli gdzieś w innym miejscu niż odbywa się podziękowanie dla rodziców.
Mhm.
Warto pomyśleć o tym dziesięć piętnaście minut wcześniej, może Państwu przypomnieć o tym na przykład D J bądź, bądź ktoś z zespołu, kto planuje Państwa przyjęcie. I teraz te podziękowania zazwyczaj planowane są w okolicach godziny dwudziestej czwartej, ale też wiadomo wtedy, że nie wszyscy goście już mogą być zainteresowani takimi podziękowaniami, ponieważ są mocno rozbawieni i mogą gdzieś być poza terenem sali, poza terenem parkietu i nie wszyscy goście mogą wziąć udział w, w tych podziękowaniach, więc warto pomyśleć o tym, żeby może podobnie jak z tortem, przenieść to troszeczkę wcześniej. Można pomyśleć o tym, żeby zrobić podziękowanie dla rodziców na początku przyjęcia po tym pierwszym bloku muzycznym i na przykład po podziękowaniu dla rodziców bezpośrednio, drodzy Państwo, para młoda ma również podziękowanie dla wszystkich gości. Pojawia się tort w postaci właśnie i deseru, i takiej małej niespodzianki.
Okej. Aktualnie na przyjęciach mm, mamy bardzo dużo atrakcji, tak? No, wachlarz atrakcji jest bardzo szeroki, więc jak najlepiej rozplanować te atrakcje na przyjęciu, żeby zapewnić gościom czas na swobodną zabawę.
Jestem zwolennikiem tego, żeby tych atrakcji na przyjęciu weselnym nie było za dużo, żeby to wszystko było zdozowane, tak by goście znaleźli czas e, zarówno na zabawę, e, na wspólne pogawędki, e, na to, aby mogli zjeść w spokoju e, gorące dania.
Mhm.
Warto też zaplanować te atrakcje z salami, z obiektami, w których organizujecie swoje wesela, z tego powodu, że czasami możliwości techniczne mocno je ograniczają. Fajerwerki nie w każdym miejscu da się zrobić, ciężki dym nie w każdym miejscu da się zrobić, ponieważ może brakować prądu w, w, w gniazdkach do tego, aby przeprowadzić bezpiecznie taką atrakcję, więc na pewno porozmawiajcie ze swoimi salami, ze swoimi obiektami na temat tego, czy dane atrakcje są możliwe do wykonania.
Mhm. Okej, a co z planowaniem e, głównych posiłków?
Z mojego doświadczenia, jeżeli chodzi o planowanie godzin posiłków, warto pomyśleć o takich trzygodzinnych odstępach pomiędzy daniami, po to, aby właśnie pomiędzy nimi goście mogli skorzystać i z zabawy na parkiecie, i ewentualnie z usług fotobudki, czy innych atrakcji, które zapewniliście Państwo na swoje przyjęcie weselne.
Mhm. A jakie masz doświadczenia odnośnie sesji zdjęciowej e, w dniu przyjęcia?
Z mojego doświadczenia warto, żeby pary młode, zanim podejmą decyzję o zorganizowaniu takiej mini sesji podczas swojego wesela, e, najpierw zorientowały się, czy obiekt, który wybrali, posiada miejsce i możliwość do przeprowadzenia takiej sesji, czy jest odpowiedni teren zielony, w którym ta sesja wyjdzie naprawdę fajnie. Obiekty, które nie posiadają tego miejsca, w którym moglibyście bezpośrednio, e, mogłyby pary młode bezpośrednio zrobić taką sesję zdjęciową, e, jakby w, w takich obiektach nie, nie rekomendowałbym robienia takiej sesji, z tego powodu, że pochłonie Wam to bardzo dużo czasu na weselu, przemieszczanie się z miejsca na miejsce, wykonywanie sesji. Dodatkowo tutaj atutem obiektów, które mają bezpośrednio przy sali tereny zielone, jest to, że możecie ze sobą na taką mini sesję zabrać gości, zrobić krótką przerwę. No i tutaj też zastanówcie się, czy przy takiej sesji nie będzie za późno na wykonanie takiego planu zdjęciowego. Moim zdaniem wykonanie takiej sesji zdjęciowej powinno odbyć się we wczesnej fazie przyjęcia weselnego, czyli prawie po, bezpośrednio po rozpoczęciu pierwszego tańca. Warto by pary młode rozpoczęły tą sesję chwilę po tym, jak skończą pierwszy taniec, dwa, trzy utwory zabawy z gośćmi na parkiecie, po czym pozostawiają gości przy dobrej zabawie i udają się na zaplanowaną sesję zdjęciową.
Dziękuję bardzo za rozmowę i mam nadzieję do zobaczenia podczas przyjęć weselnych.
Dziękuję bardzo, na pewno do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.
Mamy nadzieję, że nasze rady pomogą Wam wybrać idealny miesiąc na Wasze przyjęcie, a także rozplanować jego czas. Ale pamiętajcie, nieważne kiedy, ważne jak. Ważne, byście cieszyli się tym wyjątkowym dniem. A w następnym odcinku naszego poradnika Wesele od A do Z z trylogią zajmiemy się literką D jak dekoracje. Do zobaczenia!